Cemenciarze atakują, dziś popioły załadują. Gdzie to takie cuda mają? W elektrowniach, bo spalają. Już pod silos się pakuje, dekle moje już szykuję. Może szybko załaduję i się stąd ewakuuję. Z betoniarni wydzwaniają, kiedy będziesz, pośpieszają. Takie życie cemenciarza, każdy sobie wyobraża, że to lekka jest robota, a tu co dzień gonią chłopa. Ale dobra, jadę, panie, bo z silosu jest sypanie. Wiem, że dobre masz zamiary, lecz na wężu maks dwa bary. Co tam jeszcze ładujecie? A co tylko, panie, chcecie. Cement, wapno i coś jeszcze. A, i popiół biorę jeszcze. Więc ładunki mamy fajne i godziny też normalne. No i w rajkach my nie śpimy. Wieczór w domu znów spędzimy. Taka praca cemenciarza. Zdrowiu może coś zagraża. Za to lubię swoją pracę, a szczególnie po wypłacie.